Tutaj szybę umyłem. Ale chyba od brudnej szyby miałem zwidy. No nie wiem. W tym domu tylko ja myję szyby. No i widzę jakieś niezidentyfikowane obiekty, które się przemieszczają. O, tutaj w tą stronę. O, znowu się pojawiły. Latają. Wszędzie dookoła. O, tutaj znowu eska- cała eskadra jest. Dobra. Także U F O jest wśród nas, obcy są wśród nas, tyle mogę powiedzieć.